dwudziestego siódmego czerwca Ciemność. W tysiąc dziewięćset drugim roku pojawiła się znana książka Josepha Conrada Jądro ciemności. Szybko stała się arcydziełem literatury angielskiej. Według niektórych znawców jest ona dzisiaj najchętniej omawianym utworem literackim na uniwersytetach w Stanach Zjednoczonych. Ciekawostką jest to, że polski tytuł nie do końca odzwierciedla oryginał. W tłumaczeniu dosłownym tytuł powinien brzmieć Serce ciemności. Czym zatem jest owe serce, w którym mieszka ciemność? Conrad opisuje w książce tragedię, którą wywołał kolonializm na terenach dzisiejszej Demokratycznej Republiki Kongo. Pierwsze w dziejach ludobójstwo dokonane przez belgijskiego króla Leopolda zostało poddane próbie ukazania światu. Pokazało, jak wiele zła może kryć się w sercu człowieka, który szczyci się mianem człowieka cywilizowanego, moralnego, światłego. Bohater powieści jest wzorem cnót i moralności, aż do momentu, gdy trafia do afrykańskiego buszu. Tam dochodzi do głębokiej wewnętrznej przemiany i agent Kurtz staje się bezzbrodniarzem i bestią. Dopuszcza się morderstw i tortur na miejscowej murzyńskiej ludności. Na jaw wychodzi prawda o ciemności, która ukryta jest w jego sercu. Tak można by streścić główną myśl utworu, która szuka odpowiedzi na pytanie o to, co czyni nas ludzi i co powoduje, że przestajemy nimi być. Podobnie sprawę stawia Jezus w Ewangelii, gdy mówi, że nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby go uczynić nieczystym, lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Prawdziwym jądrem ciemności jest serce człowieka, które zostało zranione przez grzech pierworodny i zdolne jest do rzeczy najgorszych. Dodatkowo w sercu pozbawionym łaski wszystko zmienia się w nieczystość. Najlepsze intencje, motywacje, pragnienia ostatecznie obracają się w egoistyczną chęć panowania, krzywdzenia i nieprawości. Wniosek jest prosty. Człowiek nie powinien do końca sobie ufać, bo jak powie Jeremiasz, serce człowieka jest strasznie zdradliwe, bardziej przewrotnie niż cokolwiek innego. Któż zdoła poznać, co się w nim dzieje? Lekarstwem na ciemności i zdradliwość serca człowieka jest światło i miłosierdzie, które wypływa z ran serca Jezusowego.
Puste serce, które odrzuca moc nadprzyrodzoności, zdradzi człowieka i może z niego uczynić prawdziwą bestię. Zło jest bowiem przebiegłe i kocha miejsca, gdzie człowiek nie zaprosił Boga i postawił na własne siły.
Alleluja. Jezu, serce Twoje schronieniem mym, Panie, w sercu Twoim mój dom. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan na wieki. Umiłował mnie Pan i mogę w sercu Jego trwać. Umiłował mnie Pan.